Sorry, zbudowałem się na jeden. To ja ci dam 10 sekund. Kij. Halo? Czemu się nie odzywasz? Nie wiem co... O, nie, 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 nie. O nie? Da, tak jakby, że wygrywa... Ten, kto teraz wygra, wygrywa. Dobra?
A, to jest ta pompa FM. Okej.
Wierzę w ciebie, wygrasz. Nie, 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 nie. O nie. Dobra. Idziesz na dół?
Okej.
Chodź. Kurde, ale było blisko.
No było.
No. Poczekaj.
Dobra, chociaż to jest prywatna. Ej, jaki skin ci się najbardziej podoba ze sklepu? Hej.
Co?
Jaki skin ci się najbardziej podoba ze sklepu? Nie, nie kupię ci, ale tylko się pytam.
Ryba. Ej, a jaki jest twój ulubiony kolor?
Red.
Czerwony?
A co?
Nie, nie jest, tak się pytam.
Nie, ja w to nie wierzę.
Co się stało? <laughs> Co się stało? Ktoś ci coś przysłał? Halo?
Jakiś doboż.
Jaki dobosz?
Nie, nie wiem. Nieważne.
Na pewno dobosz? Nie Black Tryhard?
Nie, tam było coś napisane nadawca dy oby oszy. Źle. Ale dzięki.
No, ja mam dobosz, no, a było dobosz 24?
Tak mamy tutaj, nie zwróciłem uwagi.
A co dostałeś? Poczekaj, ja powiem. To 2020. Ej, bo ogólnie teraz miałem streama, nie?
Co?
Teraz miałem streama.
Ja cię nie rozumiem.
Teraz mam streama.
Ja też.
No nie.
Kurde, i tak nic nie rozumiem. Ja mniejsza z tym.
Możesz sobie sprawdzić, doboszyty.
Dlaczego?
Doboszyty. Wpisz sobie. Ej, ogólnie przeczytasz czat, bo ja tam nie widziałem, bo ja mam wyłączony ten. Mam wszystko rozładowane. Tytuł jest Gram z kolegą o prezent. Na razie miałem tylko 200 fałdolcy, bo ten z ratowania, więc myślałem, że zrobię coś. Jesteś na streamie?
To pewnie nie, bo jak ja takie coś wpisuję, wyskakuje mi wszystko, tylko nie to, co trzeba.
Są dwie osoby, tylko ja nie wiem, co piszą.
Ja słyszałem.
Komentarze. Czemu nie usunąłeś? Siema, szalony pan YouTube. No, dodaj do znaj. Jak cię usunąłem, Bliremu? Mam cię w znajomych.
Gdzie?
Nawet cię zaprosiłem teraz.
Gdzie?
A, Blir, bo ja mam teraz nick Black Tryhard. Ja zmieniłam nick. Ja cię teraz zapraszam. Poczekaj, komentarze przeczytam. Halo?
Naprawdę.
Max, teraz zmieniłem nick na Black Try.
Czemu ty zmieniłeś nick? Czemu ty zmieniłeś nick?
No. A co, nie mogę?
Ale serio, tamto był lepszy.
Ej, a widać mój ten? Streama, czy nie?
No nie.
Nie gadaj, że jest taka kreska.
Średnio. No jest jakieś coś na środku chyba, nie wiem. Teraz nie wiem, bo wyszłem ze streama.
To zobacz.
Ja pierdzielę.
Już za późno, już wysłałem prezent.
No widać. Co chcesz, Bartek? Co? No to siema.
Ale ci coś wyślę. Kiedyś.
Ty, weź mi coś wyślij.
No teraz nie mam fałdolcy.
No. Dawajcie trio arenę.
Czekaj, bo my na razie gramy. Oglądnij nas.
Nie wiem.
Kankę i wychodzimy? Dajesz, wychodzimy. Ja wychodzę. I tak mnie rozwalił jakiś typ. Dobra, także widzowie, to było na tyle, siema. No bo chciałem... A poczekaj, zobaczę, ile jest widzów. Nie, dobra, nie ma sensu. Siema widzowie.